Dziś w serwisie informacyjnym Telewizji Obiektyw między innymi ogłoszono przetarg na opracowanie dokumentacji dla obwodnicy Miejsca Piastowego. Blisko sto trzydzieści tysięcy turystów skorzystało z bieszczadzkiej kolejki leśnej. Do końca października w krośnieńskim B W A prezentowana będzie wystawa Andy Warhol Live and Dead. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych Autostrad ogłosiła przetarg na opracowanie dokumentacji dla obwodnicy Miejsca Piastowego w ciągu drogi krajowej numer dwadzieścia osiem. Droga ma powstać w ramach rządowego programu budowy stu obwodnic. Nowy ciąg drogowy będzie obejmował również obwodnicę Iwonicza, Rymanowa, Beska i Zarszyna.
Ogłaszamy przetarg na przygotowanie przedprojektowe blisko dwudziestokilometrowego odcinka drogi krajowej.
Budowa obwodnicy Miejsca Piastowego ma pozwolić na wyprowadzenie ruchu tranzytowego z centrum miejscowości oraz poprawić dostępność do planowanej drogi ekspresowej S dziewiętnaście.
Ta obwodnica to, to jest niesamowita arteria życia, arteria życia i rozwoju gospodarczego dla gminy Miejsce Piastowe, dla gmin ościennych. To przede wszystkim szansa rozwoju rafinerii ropy w Jedliczu. Jasło może tak, także dojechać do Via Carpatii.
Rondo w Miejscu Piastowym i ten rejon to jest taki najbardziej newralgiczny punkt na mapie drogowej Krośnieńskiego, więc jest to bardzo ważna decyzja dla mieszkańców gminy Miejsce Piastowe, dla mieszkańców powiatu krośnieńskiego, miasta Krosna, ale także szerzej dla mieszkańców Podkarpacia.
Ogłoszenie przetargu na budowę obwodnicy planowane jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jej budowa ma zakończyć się w połowie dwa tysiące dwudziestego ósmego roku.
Szacujemy, że ten odcinek będzie miał długość około dwudziestu dwóch kilometrów i cały koszt realizacji tej inwestycji zamk- powinien się zamknąć w kwocie sześciuset siedemdziesięciu milionów złotych.
W ramach rządowego programu budowy stu obwodnic na Podkarpaciu ma powstać w sumie osiem tego typu dróg. Zakończyła się warta ponad trzy i pół miliona złotych modernizacja krośnieńskiego dworca. W ramach inwestycji odnowiono konstrukcję wiat przystankowych. Pojawiły się elektroniczne tablice z informacją dla pasażerów oraz nowe ławki. Podróżni mają do dyspozycji także poczekalnie z toaletami.
Tak powinno wyglądać miasto nowoczesne. Współczesność, te czasy wymagają, aby była odpowiednia obsługa, były dostępne pewne ułatwienia w korzystaniu z komunikacji publicznej, tej organizowanej przez miasto i tej przez przewoźników niepublicznych, więc wszystko jest ku, zmierza ku temu, żeby rzeczywiście było przystępnie, przyjaźnie i nowocześnie.
Prace na krośnieńskim dworcu trwały pół roku. Projekt został dofinansowany ze środków unijnych w wysokości miliona dwustu tysięcy złotych. Aktualnie z dworca korzysta dwudziestu dwóch przewoźników.
Jeżeli chodzi o natężenie ruchu, to jest to około pięciuset wydarzeń, czyli odjazdów z dworca, którzy realizują przewoźnicy, i około trzystu pięćdziesięciu siedemdziesięciu, które realizuje nasz operator, czyli M K S Krosno.
W przyszłym roku krośnieński magistrat planuje przebudowę otoczenia Starej Poczty. Blisko sto trzydzieści tysięcy turystów skorzystało do końca września z bieszczadzkiej kolejki leśnej. W tym roku bieszczadzka ciuchcia ruszyła w czerwcu. Kilkutygodniowe opóźnienie spowodowane było sytuacją epidemiologiczną.
Kolejka ruszyła od weekendu czerwcowego i zainteresowanie było bardzo duże. Było zainteresowanie zwłaszcza szczególnie z, od osób indywidualnych, bo wycieczki grupowe no niestety nie mogły się odbywać, ale później od lipca to już by było ogromne zainteresowanie.
W lipcu kolejka przewiozła dziennie ponad dwa tysiące osób. Jeszcze we wrześniu na stacji w Majdanie koło Cisnej spotkać można było tłumy turystów, a ciuchcia kursowała nawet dziewięć razy dziennie.
Ja przyjechałem z całą rodziną dwudziestojednoosobową z okolic Wielkopolski, z okolic Czarnkowa na taki dłuższy urlop na siedem dni.
Zdecydowałem się, ponieważ wybrałem urlop w Bieszczadach i no, chciałem tak pojechać na pięć dni i to był te, też chciałem taką zobaczyć atrakcję turystyczną regionu.
Przepiękne miejsce, przede wszystkim skupiamy się na tym, żeby odpocząć.
Bieszczadzka kolejka leśna jest najwyżej położoną linią wąskotorową w Polsce. Powstała pod koniec dziewiętnastego wieku jako kolej Nowy Łupków-Cisna. Początkowo służyła do przewozu drewna, później także osób. W połowie lat dziewięćdziesiątych minionego wieku kolejkę wyłączono z eksploatacji. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku funkcjonuje jako atrakcja turystyczna.
Parowóz cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem, z tego względu, że no niestety w Polsce parowozów jest mało, bardzo mało, a tego typu parowozy, jeśli chodzi wąskotorowe, to jest no niewielka ich liczba, można policzyć na palcach obu rąk. I to można powiedzieć, że parowozy przyciągają generalnie miłośników kolei, ale również starsze osoby, które z rozrzewnieniem wspominają czasy, kiedy jeździły parowozy.
W październiku kursy odbywają się we wtorki i czwartki o godzinie dziesiątej oraz w soboty i w niedzielę w godzinach dziewiąta trzydzieści i trzynasta. Do końca października w krośnieńskim B W A prezentowana będzie wystawa Andy Warhol Life and Death. Ekspozycja prowadzi przez różnorodne sfery i okresy życia króla art popu. Andy Warhol znany jest przede wszystkim z prostych i seryjnych kompozycji o wysokim kontraście.
Łącznie jest to dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt prac wypożyczonych z muzeum w Medzilaborcach.
A większość z nich to są prace, które można powiedzieć wyszły z Silver Factory. On poprzez to, że wykonywał po kilkaset odbitek każdej, każdej pracy, pozwolił na to, że jego prace znalazły się w dziesiątkach muzeów na całym świecie i żadna z tych prac nie jest gorsza jedna od drugiej.
Andy Warhol urodził się szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku w Pittsburghu w Stanach Zjednoczonych. Jego rodzice byli imigrantami. Pochodzili ze wsi Mikowa, niedaleko Medzilaborzec na Słowacji.
Bardzo przesiąkł, przesiąkł opowieściami matki o właśnie o Mikowej, o tym, jak tam się żyło, przesiąkł tą całą religijnością rusińską i sam nawet mówił, że pochodzę znikąd, ponieważ to miejsce, miejsce wręcz takie magiczne, ta Mikowa, utracona przez rodziców, cały czas gdzieś była tym tłem w jego życiu, gdzieś ona się pojawiała. Dlatego też tak ważną częścią naszej wystawie jest ta część poświęcona matce. Mamy pracę Julii Warhola.
Na wystawie zobaczyć można także pracę współpracownika Warhola, Billego Neima oraz współczesnego czeskiego artysty Davida Cernego. Andy Warhol zmarł dwudziestego drugiego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku.